Mm, jakie wygodne materace.
O, księżniczka na ziarnku grochu.
Nie, córka, która chce się wyspać.
No tak, ja wiem, że ty lubisz długo spać.
No tak, to prawda. A wiesz, że przesypiamy jedną trzecią naszego życia?
To się lepiej obudź, materacy szukamy.
Patrz, ile tego tutaj jest. Trochę nam to zajmie.
No tak.
O matko, nie wiem, od czego mam zacząć.
No najlepiej to od początku. Właściwie od środka, czyli od wkładu. Są różne materace. Są sprężynowe i piankowe.
E, o, a pianki są różne. Jest zwykła, wysokoelastyczna, memory i hybrydowa.
O, pianka hybrydowa jest w materacu Tarvos.
No a pianka memory dopasowuje się do ciała i zapamiętuje jego kształt.
A wysokoelastyczna poprawia wentylację i zapewnia efekt masażu jak w materacu Volcano.
A sprężyny?
Czekaj. A sprężyny są pocket i multipocket.
A usytuowanie sprężyn w odrębnych kieszonkach zapewnia wysoką elastyczność punktową oraz gwarantuje właściwe <laughs> podparcie ciała.
A im więcej sprężyn, tym lepsze dopasowanie materaca do kształtu ciała. Ale ty to jesteś sprężyna.
A wybrać twardy czy miękki?
Są różne stopnie twardości. Wybiera się w zależności od wagi. No ale ty to jesteś wagi piórkowej.
Nie dam się sprowokować.
Bo twarda z ciebie sztuka. A wiesz, że pokrowiec Oxion zawiera jony ujemne, które oczyszczają krew i poprawiają balans jonów w naszym ciele. A właściwy balans jonów uwalnia pozytywną energię w organizmie.
A skąd ty to wiesz? A wiesz, że pokrowiec Sequel jest z dzianiny, która powstała na bazie recyklingu tworzyw sztucznych wyłowionych z Morza Śródziemnego. Bądź eko, mamo, bądź eko.
No dobra, płyńmy dalej.
Ja wybieram pokrowiec Silver Plus w materacach Tarvos, bo dzianina zawiera jony srebra, które zapewniają działanie antystatyczne, antybakteryjne i antygrzybiczne.
Ja za to wybieram pokrowiec Purotex w materacach Azymut. Mm, no, bo dzianina dzięki nasączeniu kapsułkami probiotycznymi ogranicza rozwój alergenów, roztoczy oraz domowego kurzu, zapewniając najwyższy poziom higieny. Zwalcza także alergeny pochodzące od psów i kotów.
A psa mamy.
Tak.
A wiesz, że pokrowiec Tencel w materacach Alia i Solen ma dzianinę pochodzenia naturalnego, delikatną i wytrzymałą, przyjazną dla skóry wrażliwej, jak moja. E, posiada zdolność absorbowania wilgoci oraz regulowania temperatury, czyli jest na każdą porę roku. E, trzeba być eko, mamo, eko!
Trzeba to kupić pokrowiec, który można prać w pralce w temperaturze sześćdziesięciu stopni.
Zwłaszcza jak się jest alergikiem.
No tak, ale jak masz alergię, to musisz wybrać też materac dla alergików, a nie sam pokrowiec. A pokrowiec prać zawsze.
No tak, alergię znam na własnej skórze. No i zobacz, na przykład Mimas Multi ma antybakteryjną piankę i pokrowiec z jonami srebra. Czy nie mówiłam już, że jest super?
Trzeba pamiętać, żeby odwracać materac, wtedy uniknie się odkształceń i lepiej się śpi. No i trzeba jeszcze pamiętać, żeby wymieniać materac regularnie co siedem lat.
Wow, ty zawsze wszystko wiesz i zawsze o wszystkim pomyślisz. Dlatego nie wymieniłabym cię na żadną inną mamę. Mamo, lubisz spać na boku?
No przecież wiesz, że lubię.
No to mam dla ciebie prezent. Poduszkę profilowaną, która powinna podtrzymać twoją głowę, gdy śpisz na boku.
No córeczko, pomyślałaś o wszystkim.
Nie pomyślałam, tylko Black Red White.